Oczki, kurwa.
Co ona robi w sumie teraz?
Ona powiedziała, że no, zawód teraz skończyła zawodówę.
Ile? dwadzieścia lat ma? Co zrobi? Skończyła?
Zawodówkę.
Zawodówkę.
Teraz do technikum idzie. Na tapeciarza, znaczy ma zawód już tapeciarz malarz.
O.
Budowlaniec.
Nie wiedziałem, że są takie kurde zawodowe.
No.
Gdzie ona chodziła? W Zabrzu?
Dobrze. Tam na Mikule. Czerwonym paskiem została świadectwo. Czerwony pasek miał. Na świadectwo jeszcze pasek.
Tapety.
No. Ja jej też mówiłem.
Z panem tapety.
Chyba na dupie, kurwa. <laughs> Mówię, patrzę na to świadectwo, a tutaj trójka z geografii, kurwa, co jest grane, nie? A ona tak się patrzy na mnie, wiesz, z geografii jest tylko, nie? No trzeba było na korepetycję, ja bym się pouczył. <laughs> Z geografią byłem dobry.
Ty cholera. Ty byłeś dobry, jak ty do szkoły nie chodziłeś prawie, co? Le lepsze jeden.
A to, a to w technikum. <laughs> Na wieczorówkę jak się potem przepisał. Na warszawską.
Kurde, jak tam cię na warszawskie przyjęli, to ja nie wiem.
No. Potem po technikum poszłem na studium.
Nikt demograficzny był tego.
Na studium medyczne. Potem poszłem po technikum.
A nie ma sześcioosobowych klas.
Ale do Zabrza, nie? Na studium medyczne potem poszłem i pierwszy semestr zaliczył, a drugi już nie zaliczył.
Sztuczne oddychanie za trudne.
Co? Znaczy na prak praktykę my mieli normalnie na szpitalu takie, nie, to nie było takie coś.
Sztuczne oddychanie za trudne.
Podłączanie na przykład pacjentom te respiratory,
No ja bym, ja bym ci się nie dał podłączyć, kurwa.
No kurwa mać! <laughs> Żeby mnie nie zabił, cholera.
naprawiać o takie rzeczy, nie? Sprzęty, nie? Naprawiać. <laughs>
Jak naprawił taki respirator, to też bym nie chciał. Chociaż ma do sześciu K V.
No.
No.
Ja to by się nadawał do tej...
Defibrylator.
Defibrylator.
A to do serca.
Naprawiony respirator, podłączyli pacjenta, wszyscy wyszli, maszyna przestała działać, facet, kurwa.
Ale to nie można było tak, że wymieniać na przykład płyty były, nie? Takie obustawione, że na przykład wylutować części albo coś tam było spalone, od razu tą płytę trzeba było wymieniać. Bo jedni tak zrobili, że wymienili tam jakiś tam scalak i spalili dziecko, nie? Tak gadali nam. Podłączyli dziecku, <laughs> dziecku, dziecku, nie? I się zaczęło jarać, nie?
Nie no, bez jaj.
O, kurwa, no. To jest kurwa też, kurwa. Gadali tak nam.
Re respirator jest od oddychania chyba, nie?
No.
Do nas uczyli, kurwa.
Chyba że mu acetylenu pompowali.
Ten, ten kurwa, to ten ciekły azot, to też budowa tego, tego całego było.
Albo, albo zamiast tych, tych do, do E K G, rozumiesz, to mu te dwie elektrody, kurwa.
Zamrażanie, wiesz jak.
Jedna do czoła, druga w tyłek.
Raz podłączałem pacjenta. Raz. Jakiej bab, jakiej
Przeżył?
A co facet mówił?
takiej starego faceta. Nie, przeżył.
Bo zapomniałeś włączyć urządzenie.
Nie, było podłączone.
Kurde, ja bym ci nie pozwolił, normalnie.
W życiu.
W życiu.
Ja tam wolę pielęgniareczki, kurwa.
A ty do harcerstwa się nie zapisujesz?
Jak mi podłączają.
Ale ci powiem, ale ci powiem, że...
A cewniki zakładałeś, a?
Ale ci... Co? Nie, tego nie.
Cewniki zakładałeś?
Ale ci powiem parę gdzie <laughs> pie, pielęgniareczki takie były, kurwa, tu na trzeciego maja, nie?
Kasetą. <laughs> Tylko kasetą.
Kurwa mać.